Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Um, no jakby tu zacząć? Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Słuchajcie, przez pierwszy tydzień od założenia tej hodowli przekopnic um, tutaj praktycznie do piwnicy nie schodziłem. A jeżeli w ogóle schodziłem, to na jakieś pięć minut tylko jak szedłem po jakiś zapas tabletek czy jakichś innych rzeczy. Więc tylko zaglądałem. Um, a więc tutaj ten zbiorniczek po prostu przez tydzień czasu e, sobie stał i dojrzewał, tak? E, w tej chwili już ma około trzech tygodni e, i jest życie, tak? Jest życie, ale triopsów nie ma. E, za to są rozwielitki, dafnie sobie tutaj pływają w najlepsze. Ja tutaj naprawdę nic nie dolewałem, oprócz wody R O, wody z filtra R O, więc no, jak widzicie, trochę glonów również jest, jest piaseczek, jest, są kamyczki, grzałka cały czas utrzymuje temperaturę w granicach dwudziestu pięciu stopni przez około czternaście godzin na dobę. Tutaj świeci ta lampka, więc długo jest światło. No i widzicie, co się stało. Życie opanowało ten zbiorniczek. Będę miał trochę dafni do skarmienia swoich rybek. A na razie tylko po prostu to jeszcze obserwuję. Może dosypię jeszcze tego, bo jak wiecie, użyłem tylko połowę tego czegoś, w czym były jaja przekopnic, więc może mi się uda tym razem. Może w tej drugiej połówce po prostu były. Zwłaszcza że teraz jest tutaj, myślę, więcej będzie dla nich co jeść, dla tych przekopnic niż, niż było w takim jałowym zbiorniczku. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie, na razie obserwuję sobie, jak pływają dafnie i mam kolejną hodowlę dafni u siebie w piwniczce. To tyle na dzisiaj, taki krótki update, ciekawostka tego wszystkiego. Trzymajcie się, cześć!